W 1898 roku powstaje obraz Ferdynanda Ruszczyca Ziemia. Malarz jest bardzo młody. Ten obraz otwiera mu drogę do kariery. Trudno się dziwić. Daleki od impresjonistycznych inklinacji, obojętny na nie, sięga po symbolikę związków człowieka z naturą. Woły, pochylony nad ciężką pracą człowiek, pulchna, wilgotna ziemia. Mamy wrażenie, że pachnie, że czujemy ten cudowny zapach oranej ziemi, że wilgoć odczuwamy patrząc. Moglibyśmy pomyśleć, że ze swobodą wnikniemy w tę ziemię, delikatnie wkładając w nią dłonie, ramiona. Oto niebo, niezwykłe obłoki, pochylone nad człowiekiem i zwierzętami. Oto człowiek, zwierzęta, ziemia i niebo. Oto najpiękniejszy symbol przywiązania do tego, co najważniejsze, pierwsze, pierwotne i niemożliwe do wyrugowania przez jakiegokolwiek opresora. Ktoś stoi na straży tej ziemi. Ktoś sprawia, że jest rozpoznawalnym znakiem. To właśnie ten człowiek pochylony nad swoją pracą, która jest możliwa, ponieważ jego zwierzęta mu pomagają, która ma sens, ponieważ ta ziemia jest jego, ponieważ ta ziemia rodzi. A kiedy zmęczony usiądzie na grudzie i spojrzy w niebo, zobaczy siebie teraz i w przyszłości. Czasami komentuje się ten obraz w ten sposób. Ferdynand Ruszczyc namalował obraz Ziemia, ale tak naprawdę namalował ziemię. Ziemię życiodajną, płodną, tą, której strzec jest najpiękniejszą ideą w życiu.